Zbigniew Filar, dzień dobry Państwu. Ze mną w studio dzisiaj Urszula Augustyn, poseł Platformy Obywatelskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Małgorzata Kidawa-Błońska, kandydatką na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Platformy Obywatelskiej.
Mam nadzieję, że w maju prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej.
To kampania już ruszyła w Tarnowie.
Tak, kampania ruszyła w całej Polsce, widać wyraźnie po aktywnościach, ale w Tarnowie także. Tarnów jest miejscem, gdzie mam nadzieję bardzo wielu zwolenników i sympatyków Małgorzaty Kidawy-Błońskiej jest, a tych, którzy jeszcze nie są, będziemy się starali przekonać. Jest dosyć spore grono wolontariuszy, ludzi, którzy chcą się w tę kampanię zaangażować. Zbieramy ich, rozmawiamy z nimi, zbieramy na razie podpisy, ale już też lokalizujemy miejsca, w których można powiesić billboardy, banery, no i będziemy organizowali spotkanie.
Jak doszło do tego, że pani Małgorzata właśnie reprezentuje Platformę Obywatelską? To były jakieś negocjacje, czy no, miały być wybory, prawybory, zgłaszali się różni kandydaci?
No, była naszą naturalną kandydatką, nie no. No i przecież były. No, panie redaktorze, po pierwsze była kandydatką w poprzednich wyborach parlamentarnych na premiera. Pokazaliśmy postać, która naprawdę znakomicie tę funkcję by spełniała. Po drugie, w Platformie odbyły się prawybory. Było głosowanie, a w tym głosowaniu właśnie Małgorzata Kidawa-Błońska wygrała, mimo że przeciwnik był bardzo zacny, Jacek Jaśkowiak z Poznania, nasz kolega, samorządowiec, także znany w Polsce człowiek, taki bardzo konkretny kandydat. No jednak Małgorzata Kidawa-Błońska tych głosów dostała więcej. Myślę, że to jest najlepszy wybór wskazany przez członków Platformy, ale dzisiaj widać też, że budzący bardzo duże zainteresowanie, bardzo dużą sympatię w ogóle w społeczeństwie, bo widać to po frekwencji na spotkaniach. To jest naprawdę bardzo fajne. Na spotkania, no, mogę zacytować spotkanie z Wierzchosławic, bo akurat o nim dokładnie wiem. Na spotkania prezydenta Dudy przywożeni są ludzie autokarami i wpuszczani tylko do środka. Natomiast spotkania Małgorzaty Kidawy-Błońskiej są otwarte, sale są wypełnione po brzegi, a więc ludzie chcą poznać kandydatkę, porozmawiać z nią i zdecydować, czy będą na nią głosować. Mam nadzieję, że tak.
Co do Wierzchosławic, to chyba bym się sprzeczał, bo nie widziałem tych autokarów, a byłem na miejscu.
Ale ja je widziałam. <laughs> Ja je widziałam i też byłam.
Pani poseł, mówiła pani o tym, że i wiemy o tym, że pani Kidawa-Błońska była kandydatką na premiera. Nie razi to, że tak słaby wynik Platformy Obywatelskiej w porównaniu do PiS-u, że jednak PiS zdobył większość w Sejmie?
A nie razi pana to, że prezes Kaczyński przegrał z Małgorzatą Kidawą-Błońską i to solidnie w Warszawie? Takie samo pytanie, taka sama odpowiedź. Platforma zdobyła bardzo dobry wynik w tych wyborach. Nie wygraliśmy ich, ale wynik nie był wstydliwy. Proszę sobie przypomnieć też eurowybory. To też był naprawdę bardzo dobry wynik. Wie pan, gdyby ktoś kilka lat temu powiedział mi, że będziemy mieli po 38% w wyniku już wyborczego, to naprawdę są to bardzo dobre cyfry. Bo jeszcze całkiem niedawno byliśmy partią przegraną, a dzisiaj nasze tendencje są coraz bardziej wzrostowe i proszę popatrzeć na kolejne sondaże.
Wzrostowe.
Można się do nich przywiązywać, niekoniecznie trzeba.
W zależności, której stacji dla kogo robione.
Nie. Ja uważam, że zawsze trzeba pracować, natomiast sondaże jakimś tam wyznacznikiem są. Czy pracować więcej, mniej, w którym kierunku ta praca powinna iść bardziej. Ale absolutnie uważam, że Platforma jest w tej tendencji wzrostowej. No i mocno kibicuję i dołożę starań, żeby Małgorzata Kidawa-Błońska miała bardzo dobry wynik w maju.
Ten wzrost też jest podyktowany zmianą w zarządzie, zmianą szefa Platformy, bo też pani jest w tym zarządzie krajowym Platformy.
Tak, ale jestem w zarządzie już trzecią czy czwartą kadencję. A wie pan, opinia publiczna potrzebuje różnych argumentów, teatrów, przekonań i te argumenty są opinii publicznej dostarczane. W Platformie praca wre i mam nadzieję, że będzie ją widać do końca maja, do tej drugiej tury, kiedy Małgorzata Kidawa-Błońska wreszcie wygra.
Pod nadzorem nowego szefa, pod kierunkiem nowego szefa Platformy będzie zmiana też, nie wiem, narracji w tej kampanii.
No to są pytania do nowego szefa. Powiem panu, że im więcej czasu upływa, tym bardziej widać, że naprawdę nie mamy się czego wstydzić, że wiele rzeczy zostało zrobionych dobrze. Za błędy przeprosiliśmy wielokrotnie i mamy ciągle nowych ludzi, którzy chcą z nami współpracować. I to jest kwestia tego, żeby porównać rzetelnie to, co robi PiS, w jaki sposób robi, w jaki sposób obraża ludzi. Nie będę się tutaj powoływała na gest pani Lichockiej, po prostu, żeby już się nad tym nie znęcać, ale jednak, no wie pan, kontekst całej sytuacji, wypowiedź wcześniejsza pani Lichockiej z mównicy sejmowej świadczą o tym, że pewnie jednak nie.
Podobno to było odgarnianie włosów.
Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo wiele jest niezrozumienia wokół tych 2 miliardów, które są przekazywane telewizji publicznej. To są dodatkowe 2 miliardy i warto o tym pamiętać, że ciągle jeszcze obowiązuje ustawa, zgodnie z którą odbiorcy płacą abonament. Są tacy, którzy są zwolnieni, ale są tacy, którzy naprawdę płacą. I ciągle jeszcze, tak jak w każdym medium, w każdej stacji, spływają do telewizji publicznej ogromne pieniądze z reklam. Jednak telewizja publiczna, radio publiczne ma tę przewagę, że tam są ogromne pieniądze. Wystarczy popatrzeć, które spółki się tam reklamują. To są naprawdę gigantyczne pieniądze. Natomiast 2 miliardy są dokładane dodatkowo z budżetu. No po co?
Może będą nowe inwestycje w mediach publicznych.
No po to... Nie. To tam główna inwestycja to jest propaganda, naprawdę. I powiem panu szczerze, że to jest coś koszmarnego. Jeszcze takiej telewizji nie było. Więc ja się głęboko z tym nie zgadzam, żeby dodatkowe pieniądze, i to 2 miliardy złotych, to jest dokładnie 1 950 milionów, dorzucać do miejsca, które po pierwsze pieniądze ma, po drugie wykorzystuje je w sposób haniebny. No, wystarczy posłuchać ostatniego protestu, który złożył sztab Małgorzaty Kidawy-Błońskiej.
W ubiegłą niedzielę dla prezydenta Dudy, a więc kandydata po raz kolejny na to samo stanowisko, telewizja publiczna przeznaczyła materiał długości 15 minut. Dla wszystkich pozostałych 6 kandydatów 1,5 minuty.
Ale to nie było tak, że występował jako prezydent, a nie jako kandydat?
Relacjonowano kampanię wyborczą, więc w kampanii wyborczej pan prezydent występuje jako kandydat. Więc 15 minut i 1,5 minuty dla wszystkich pozostałych, no to jest, wie pan, no, jedna z setek tysięcy nieprawidłowości, które w tej telewizji się odbywają.
Ale jak pan Komorowski był prezydentem, też kamery były zwrócone TVP na niego w kampanii wyborczej.
Ale czas, no to proszę zobaczyć na wyniki czasu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji prowadziła rzetelnie taki kalendarz, sprawdzała dokładnie. Teraz Krajowa Rada twierdzi, że nie ma pieniędzy na to. A przypomnę, że cała Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, a także taki twór, nie wiadomo po co stworzony, ale stworzony, nazywa się Rada Mediów Narodowych. Zresztą w tej radzie zasiada pani Lichocka także. Te dwa twory zjadają mnóstwo pieniędzy, bo to są miliony, a nie tysiące. Zjadają mnóstwo pieniędzy i uważają, że nie mają funduszy na to, żeby sprawdzać, jaki jest czas emisji materiałów poszczególnych kandydatów. No, jakieś poważne nieporozumienia.
Też pojawiły się głosy, że Platforma Obywatelska w jakiś sposób chciała zaszantażować Prawo i Sprawiedliwość, właśnie kierując te środki typowo na onkologię dziecięcą.
To dziwię się, że pan powtarza takie bzdury. Panie redaktorze, onkologia jest bardzo niedofinansowana.
Pytam, jak to wygląda?
Przez te ostatnie dni można było posłuchać relacji lekarzy, relacji pacjentów, a z całą pewnością można, nie życzę tego nikomu, doświadczyć na swoich znajomych, bo niestety rak jest chorobą, która dotyka bardzo wielu. Tam każde pieniądze dzisiaj mogłyby się zmieścić, a warunki, w jakich leczeni są pacjenci onkologiczni, są naprawdę bardzo trudne.
To nie jest taka gra wyborcza?
Więc myślę, panie redaktorze, czy potrzeba pieniędzy na onkologię?
Na wszystko potrzeba pieniędzy w tym kraju.
Potrzeba. Potrzeba na onkologię? Potrzeba. Odpowiedź jest jednoznaczna. Nie sądzę, żeby pan znalazł kogokolwiek, kto by powiedział, że na onkologię te pieniądze się nie przydadzą. I nie mówimy o zabieraniu komuś pieniędzy, tylko mówimy o specjalnie dedykowanych, dodatkowych pieniądzach, które się przekazuje na telewizję publiczną. Proszę je przekazać na onkologię. Proszę je przekazać na inną dziedzinę medycyny. Służba zdrowia potrzebuje pieniędzy bardzo.
Potrzebują też pieniędzy lokalni samorządowcy, o czym mówiła Pani ostatnio na swojej konferencji, odnośnie choćby zjazdów, obwodnicy czy dość ważnego mostu na Dunajcu w Ostrowie.
Bo to też jest prawda. To też jest prawda.
Tutaj też w jakiś sposób Pani wspiera naszych samorządowców?
No, bardzo mocno, natomiast nie znajduję niestety posłuchu czy też zrozumienia u posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy nie głosują razem ze mną.
Do budżetu państwa skierowałam poprawkę. Jako posłowie małopolscy skierowaliśmy ich kilka, ale tę najważniejszą, którą ja dzisiaj traktuję bardzo, bardzo osobiście i bardzo uważam, że jest potrzebna, to jest 25 milionów na odnowienie tego mostu, tej przeprawy w Ostrowie na Dunajcu. Szybko zapomnieliśmy o tym, z jakimi dramatami, z jakimi trudnymi sprawami dzisiaj borykają się mieszkańcy jednej i drugiej strony Dunajca. I mówię o dzieciach, które dojeżdżają do szkoły, mówię o pracownikach, którzy każdego dnia dojeżdżają do pracy. Mówię o tym, że wielu biznesmenów traci w ogóle swoje majątki, no bo nikt już nie korzysta z placówek, które są przy samym brzegu Dunajca, były na dosyć uczęszczanej trasie przelotowej. Tamtędy można było przejeżdżać, wracając do domu czy jadąc do pracy, zrobić zakupy, skorzystać ze stacji benzynowej czy innych usług, bo tych usług było bardzo wiele. 25 milionów to jest kwota, która powinna w części zabezpieczyć. No, mówi się o tym, że około 30, może 40 milionów będzie, no 30-40 milionów.
No, różne są szacunki na tę chwilę.
Ja poprosiłam o 25. Wzięłam te pieniądze z funduszu, który moim zdaniem też jest przeszacowany i ma pieniędzy za dużo. Otóż proszę sobie wyobrazić, że o około 60 milionów złotych wzbogacił się w tym budżecie IPN. W sumie IPN więc ma do dyspozycji rocznie 420 milionów złotych.
Z tego, co...
420. Jeśli te 20 zabierzemy z IPN-u, to naprawdę IPN-owi nie zaszkodzi to wcale. Natomiast mieszkańcy jednej i drugiej strony Dunajca, gminy Wierzchosławice, gminy Tarnów, miasta Tarnów, ale także wielu ludzi, którzy korzystali z tego mostu, będą mieli zapewniony przejazd. I to naprawdę nie jest wzięte znikąd, tylko z konkretnego miejsca, gdzie te pieniądze są, a nie muszą być takie duże.
Z tego, co starosta tarnowski twierdzi, to do czerwca tego roku ma być już przygotowany projekt przebudowy tego mostu, remont.
To ja chcę zapytać, gdzie pan starosta był w ubiegłym roku? Skoro wiedział, że do końca 2019 roku ma zgodę na użytkowanie mostu, to należało ten projekt przygotować w czerwcu ubiegłego roku. W 2019 roku powinien być projekt i powinny być wszystkie pozwolenia. A teraz pracownicy powinni wchodzić na budowę i w ciągu pół roku ten most postawić. I to jest możliwe, ponieważ on będzie postawiony z tego, co czytam oczywiście w mediach, na starych podporach, a więc będzie tylko ta część górna przebudowana. To powinno być zabezpieczone. Dzisiaj jak się mówi ludziom, że się o nich dba i dopiero zaczyna się pisać ekspertyzy, rysować projekty i starać o różnego rodzaju pozwolenia i to wszystko będzie trwało 2 lata, to dla mnie to jest po prostu niedopełnienie obowiązków. To jest lekceważenie mieszkańców.
I dlatego skierowała pani sprawę do prokuratury?
Tak, to jest lekceważenie mieszkańców, to jest zaniedbanie, które dobry gospodarz, którego dobry gospodarz nigdy by się nie dopuścił. W ubiegłym roku projekt i pozwolenia powinny być już na stole.
Jak wygląda sprawa, którą skierowała pani do prokuratury?
No, ona się chyba toczy. Prokuratura wszczęła postępowanie i zaczyna przesłuchiwać świadków zapewne, ale myślę, że o to lepiej by było, gdyby pan prokurator zapytał, w jakim stanie, na jakim etapie ta sprawa jest. Ja uważam, że to są bardzo poważne niedopełnienia obowiązków. Jest ich zresztą więcej, ale uważam, że dobry gospodarz patrzy w przyszłość. Nie patrzy tylko na czubek własnego nosa i na koniec kadencji, tylko potrafi...
Może patrzyli tylko na budżet również powiatu, który w jakiś sposób...
No jakoś dziwnym trafem w tej chwili znalazły się pieniądze na projekt, a Nie, nie, to pan już...
Ale to ma być zabezpieczone z kancelarii premiera. O, dostali obietnicę.
Nie, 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 nie. Pan mówi już o zbudowaniu mostu. To ja już też prosiłam o to, żeby w budżecie państwa znaleźć te pieniądze i można je było znaleźć. Jeśli znajdą je gdzie indziej, to bardzo dobrze. Natomiast proszę zobaczyć, dzisiaj starostwo nie dostało jakichś dodatkowych pieniędzy na zrobienie projektu. Przecież ten projekt się jednak robi. Dlaczego nie został zrobiony wcześniej? Dlaczego w zeszłorocznym budżecie nie było zaplanowanych pieniędzy na zrobienie projektu, na zrobienie, na wszelkie ekspertyzy, które są potrzebne, na zgody i pozwolenia? No dlaczego? No nawet nie planowano tego.
Z tego, co starosta mówił, to czekali na tą ekspertyzę ostateczną.
Nawet nie planowali w budżecie powiatu pieniędzy, które mogłyby być potrzebne na przykład na zrobienie nowego projektu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. A moim i Państwa gościem była Urszula Augustyn, posłanka Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie.
Dziękuję, dobrego dnia.